Część zerowa Fantom tenetakle takle wstawał piękny majowy poranek. Tygrysek, Kłapouchy i królik siedzieli przed domkiem królika i leniwie sączyli wino Herakles. Marchew ci rośnie. Jęknął leniwie tygrysek. Widzę, jęknął leniwie, królik wtem przebiegł zdziejany prosiaczek i zawołał. Weni, widzi, widz już, widziałem, przewidziałem, wydedukowałem. No i czego się drzesz? Nie widzisz, że marchew rośnie? Zapytał leniwie tygrysek. Chcesz w tubetm? Zapytał Kłapouchy. Nie o to chodzi ripostował Prosiaczek. Pamiętacie te rudere na skraju lasu? Teraz to wyremontowali, pomalowali na biało, postawili pedalski płotek i ktoś się tam wprowadził. Chcesz w tubetn? Ponownie zapytał kłapouchy tym razem podnosząc głowę z ziemi. HMM. To trzeba zapoznać się i przywitać. Chodzimy do Baba Jagid. Kupimy pół litra i pójdziemy do tej rudery. Zaproponował Tygrysek. Tak też zrobili. Gdy byli w połowie drogi nagle koło nich przemknęło czarne Ferrari. Wzbijając w powietrze tumany kurzu. Kchy, khy, śmierdzący klecha. Khy, krzyknął wzburzony Tygrysek. Nienawidzę tego gnoja. Myśli, że jak się ubiera na czarno. Ma czarne Ferrari i zbiera na tace codziennie. To jest mastach wycedził przez zęby prosiaczek. Kiedyś go zabije. Skwitował kłapą po chwili nasza dzielna brygada doszła do wzniesienia zwanego piwną górką. Na szczycie stała chatka na kurzej nóżce, a nad drzwiami wisiał napis: Chatka, baba, jagit, alkohole świata, jedyny i niepowtarzalny producent niepowtarzalnego wina o niepowtarzalnej nazwie: Herakles, slas, sic, płońska, Perm i tifo. Baba, jagi, przyszliśmy kupić coś do picia, krzyknął tygrysek. W drzwiach ukazała się baba, jagat. Wyglądała jak mały zielony troll po liftingu twarzy i kolorowaniu cery na biało w klinice imienia Michaela Jacksona. A czego chcecie? Zapytała baba Jagat. Masz coś alkoholowego? Zapytał prosiaczek. Baba Jagatm spojrzała najpierw na prosiaczka, potem na napis nad drzwiami i jęknęła z politowaniem. Nie mam. A, Skoda, to my przepraszamy, powiedział smutno prosiaczek i już miał iść gdy nagle został gryziony w różowy tyłeczek przez kłapouchego. uchego. W C f. Tu zapytał kłapouchy nie puszczając morderczego uścisku. Mlech zaśmiał się z wieśniackim akcentem tygrysek i zaraz dodał. Chcemy kupić czteropak wino bluszczy win. Mlecha odparła z wieśniackim akcentem baba jaga. Tym poczem rzuciła w kierunku tygryska cztery związane razem butelki. I z hukiem zatrzasnęła drzwi. Ech, rozmarzył się uchy. Dobra, faken, zabawiłeś się to teraz puszczaj. Wycedził przez zęby prosiaczek, przestańcie się podniecać i chodźmy już do tego domku bo nie mogę się doczekać kiedy wrócę i popatrzę jak moja marchew rośnie przerwał królik. Okej okay, stwierdził rezolutnie tygrysek po czym cała brygada udała się w kierunku domku. Po dłuższej chwili stali już przy drzwiach. Rzeczywiście, płotek przyjebaliście pedalski, zauważył Królik. Nie gadaj, tylko wciska dzwonek zaproponował tygrysek. Królik przycisnął dzwonek, i wszyscy z przerażeniem stwierdzili, iż dzwonek wygrywa. Najnowszy przebój zespołu, bois jesteś szalona. O kurwa! Jęknął głucho kłapouchy. Nagle drzwi się otworzyły. I z domku wyłoniły się dwie postacie. Jedną był mały pluszowy miś, a drugą okazał się średniego wzrostu chłopak na oko 12 lat, ubrany w świecące dresy. I. Z kilogramem żelu oraz imponującym alfem na głowie. O kurwa! jęknął ponownie kłapouchy. Sportowiec? zapytał tygrysek. Nie, odpowiedział niepewnie chłopak. Idziesz pobiegać lub pograć w piłkę? zapytał królik. Nie. Ponownie odpowiedział chłopak. Chcesz w tubent? zapytał kłapouchy. Mamo, Le Rozpłakał się chłopak i pobiegł w głąb domu. Dzień dobry, jestem Prosiaczek. Prosiaczek wyciągnął łapkę w kierunku misia. Dzień dobry Prosiaczku, jestem Kubuś Puchatek. A ten wyalienowany gej, który pobiegł to jest Krzyś. No, jako żeśmy się już zapoznali idziemy się napić. Cum on Wrzasnął Tygrysek, a po chwili cała brygada znalazła się na piwnej gorce. Znajdźcie mi jakieś mieszkanie. Stęknął niepewnie Puchatek. Nie chcę mieszkać z tym burakiem. No, mamy coś na oku. Tyle, że trzeba przeprowadzić komisyjną eksmisję. Komisja, idziemy, rzekł Tygrysek. Wszyscy udali się spacerkiem w kierunku lasu. Po chwili dotarli do wielkiego dębu, gdzie przy korzeniach widać było drzwi, a na nich napis: sala prób zespołu, już pięć nie wchodzić i nie przeszkadzać. Ofakent stwierdził puchatek. Spokojnie, zaraz to z kłapouchem załatwimy, rzekł spokojnie tygrysek. Po czym podszedł do drzewa i kopniakiem otworzył drzwi. Razem z weszli do środka. Po chwili przez otwarte jeszcze drzwi wyleciał jak z procy, szad, przeleciał jakieś 100 metrów, aby wyhamować głową o pobliski mur ze stali zbrojonej. Kolorowe zny, gdy przyjebałem mu z drzwi. Lalala. La, la. Zanucił posępnie do mikrofonu Kłapouchy. Po chwili cały sprzęt nagraniowy znalazł się na nieprzytomnym szadim. Ok, Puchatek, tu od dziś zamieszkasz. Powinno być dobrze. Jakby coś się rzucali to będziemy lać w tubetm, nie Kłapouchy? Roześmiał się Tygrysek. No, w tubetm. Sapnął Kłapouchy. Oki ok, i panowie, to ja się wprowadzam. Chodźcie do środka bo zaczyna się chmurzyć. Chyba będzie padać twierdził Puchatek i cała gromadka weszła do nowego mieszkanka.